Dzień dobry wszystkim, witajcie moi drodzy.
Cześć.
Jestem dzisiaj z Kasią, z moją partnerką biznesową i słuchajcie, nakręcamy dla Was osobny odcinek odnośnie naszego białka waniliowego, dlatego że niektóre z naszych klientek mają pewne pytania co do tego, jak te białko stosować, więc uznałyśmy, że może będzie lepiej, jeżeli to dokładnie wyjaśnimy. Słuchajcie, co to białko jest, to opowie Kasia, bo ona jest do tego specjalistką.
Białko zawiera bardzo dużo aminokwasów, minerałów i witamin. Jest to jeżeli, nie wiem, ćwiczymy jakoś, tak? Czy nie wiem, czy w siłowni, chociaż teraz są siłownie zamknięte, możemy tak w plenerze jak tutaj ćwiczyć.
Jak na przykład my będziemy za chwilę
Jak my na przykład za chwilkę my będziemy ćwiczyć.
w tych pięknych okolicznościach przyrody,
Tak. <laughs> Jak to można nazywać ćwiczenie? Czyli to będzie morsowanie.
ale przed tym będzie trening.
No to delikatny, tak, na rozgrzewkę. Poczekajcie, bo się zgubiłam, bo się <laughs> Dokładnie.
Teraz cię zagadałam. Słuchajcie, to jest koktajl odżywczy.
A no.
Odżywczy koktajl, tak, który zawiera dużo aminokwasów, dużo witamin i zastępuje całkowicie nam posiłek.
Nie. Posiłek. Taka jedna paczuszka może nam wystarczyć na 15, to jest 375 gram. Może nam wystarczyć na 15 posiłków, minimalnie na 15 posiłków, czyli może nawet do 20. W środku mamy miarkę. Ja na samym początku, jak tam jak byłam na C9, mówili jedna porcja tego białka, tak?
Byłaś na C9, czyli na klinie 9. Mhm.
No ale jaka ta porcja? Bo tam ja nie widziałam nic, żeby to było wtedy. Okazuje się, po otwarciu tego opakowania w środku mamy miarkę dokładnie z jaką ilością mamy się ustosunkować i ile mamy sobie zrobić tego białka.
I słuchajcie, do naszej C9 lub w ogóle jeżeli kupujemy indywidualnie to białko, bo może na przykład niektórzy mężczyźni będą chcieli kupić tylko samo to białko, bez klina. Słuchajcie, dostajemy takiego shakera i w środku w tym shakerze tutaj jest taki kubeczek,
To też po jakimś czasie doszłam do tego,
Ja też miałam zagadkę, na co jest ten kubeczek, słuchajcie.
na co jest ten kubeczek dokładnie.
A ten kubeczek jest po to, że w środku tutaj jest miareczka, wybieramy sobie miareczką jedną miarkę białka, wsypujemy do tego kubeczka, tak jak my tutaj mamy z Kasią już przygotowane, zaraz Wam zademonstrujemy. Wsypujemy sobie tutaj te białko, tą swoją porcję białka, dokręcamy do naszego kubeczka, tutaj wlewamy sobie mleko, na przykład Kasia ma samo swoje mleko, a ja mam mleko z owocami leśnymi.
<laughs> Możemy stosować mleko sojowe, migdałowe, ale zaznaczmy niesłodzone mleko migdałowe, kokosowe, ewentualnie zwykłe mleko, ale z małą ilością tłuszczu.
Okay.
Tutaj sobie możemy włożyć tu możemy sobie nalać nasze mleko, jak również ja to robię tak, że tutaj wsypuję zamrożone owoce, więc to wtedy mi trzyma, jeżeli nie mam możliwości trzymania tego w lodówce, to wtedy mi po prostu trzyma mi po prostu zimno w tym środku. Tutaj jest też taki shaker do tego zestawu, możemy sobie to fajnie zakręcić, potem możemy to otworzyć i jest gotowe do picia. I słuchajcie, my wam teraz zrobimy tu eksperyment, tak, naszych shakerów, ponieważ my tu z Kasią mamy, tu jest mój, tu jest Kasi, voila. Voila. To będzie nasze śniadanko, słuchajcie. Więc my odkręcamy nasze shakery. Tu jest nasze białko w środku, dziewczyny. Jakoś te twoje takie bielsze niż moje. A nie, chyba takie samo.
Chyba takie samo, tylko inne jest.
Dobra. Myślałam, że to coś może innego wsypałaś, ale nie. Dobra, dziewczyny. I teraz wsypujemy nasze białko do naszych shakerów. Okej. Zakręcamy shakerki. Teraz tak to się, Kasia, nie pooblewamy. Jak to dobrze nie jest zamknięte.
Właśnie. Ja to tak raz, bo to na C9 albo na śniadanie, albo na kolację, <laughs> ja sobie zapomniałam po prostu zamknąć tego dzióbka tutaj na górze. Jak zaczęłam szejkować, to po prostu moja kuchnia była cała w tym białku.
Więc tu dlatego kręcimy osobny odcinek.
Ale to uważajcie, zamykajcie i sprawdzajcie, czy jest zamknięte. A to jeszcze było przed pracą, więc automatycznie ja po prostu byłam tak wkurzona, dokładnie, ciuchy i wszystko było brudne.
O ranci, to pewnie i ciuchy brudne. Dobra, jest zamknięte, słuchajcie. I my miksujemy. Tu właśnie mamy teraz publiczność, więc trochę <laughs> jest zabawnie. Ale czemu nie? I teraz już koktajl jest gotowy do picia.
<laughs> Mi spadł. <laughs>
Pozdrawiamy serdecznie.